Witam serdecznie w trikach mowy ciała. Dzisiaj skoncentrujemy się właściwie wyłącznie na gestach rąk. Ustawiliśmy kamerę w poziomie, żeby każdy, bo dzięki temu możemy trochę więcej pokazać gestów, które robimy rękoma podczas prezentacji. Osoby, które mają w pionie telefon, mogą sobie przestawić w poziomie, będzie to trochę lepiej widać. Zacznijmy od początku. Ja sobie ustawiłem to na ścianie, to znaczy, że ty tego nie widzisz, ale ustawiłem sobie na ścianie napisy, w których będę mógł pokazać Ci wszystkie triki, które są najważniejsze podczas prezentacji. Najważniejsze jest to, że od początku do końca przejdziemy wszystkie najważniejsze triki, po to, żeby każdy miał poczucie, że po prostu z tą wiedzą idzie do przodu, ma pewien progres w tym wszystkim. Tak? Nie musisz się o nic martwić, bo wszystko, co Ci przekażemy, jest bardzo łatwe i szybkie do wdrożenia, żebyś miał faktycznie poczucie, że przyswajasz to bardzo szybko. Ogarniesz to w bardzo ekspresowym tempie, po to, żeby faktycznie mieć poczucie, że Twój progres, Twoja wiedza idzie do przodu. Przeanalizujmy na początek te wszystkie gesty, które pokazałem do tej pory. Pierw zaczynam od mojej prawej do lewej strony, dlatego że moi widzowie widzą to od lewej do prawej, czyli tak jak idzie oś czasu, od przeszłości do przyszłości. Będziemy wszystko robić od początku do końca. Robimy to dlatego, ręka na sercu, żeby każdy miał wrażenie, że idzie do przodu ze swoim rozwojem. Nie robię tego gestu w taki sposób, bo bym się zasłaniał, tylko idę i poza tym jest mi to trudniej, musiałbym się nachylić. Robię to w ten sposób, żeby każdy miał wrażenie, że idzie ze swoją wiedzą do przodu. Potem robię gest uspokojenia. Nie martw się, wszystko, co ci pokażę, będzie naprawdę bardzo łatwe, żebyś mógł to ogarnąć w całość. I jak robię gest ogarnąć w całość, na koniec delikatnie to przesuwam do siebie. Teraz wygląda to teatralnie, ale jak robię to szybko, po to, żebyśmy mogli ogarnąć to w całość. I przesuwam do siebie, to już nie jest nie takie karykaturalne. Ręka na sercu, wiadomo, że to jest oczywiście moje i tak dalej. Teraz tak, zacząłem tą całą wypowiedź od tego, że zacząłem być otwarty. Zaczynamy od, dzisiaj witam w trikach mowy ciała, zaczynamy od gestów rąk. To jest gest otwartości. Ten gest bardzo można łatwo pomylić z kilkoma innymi, bo na przykład jak zrobię to w ten sposób, to jest gest błagalny. W jakimś sensie odnoszę się do ciebie czy do widzów, żeby błagam was, uwierzcie mi, że to, co mówię, jest prawdziwe, chociaż między Bogiem a prawdą ci, którzy mnie oglądają, nie będą chcieli w to uwierzyć. Ten gest robimy trochę, jego szerokość zależy od tego, dla jak dużej widowni prezentujemy, bo w małej sali powiemy witam serdecznie, natomiast jak odsunę się celowo, jak będę miał dużą salę i powiem witam serdecznie, to to nie będzie widoczne. Powiem, witam serdecznie, szanowni państwo. Wtedy jak mam audytorium typu 200, 300, 400 osób, albo nawet więcej, to ten gest oczywiście musi być dużo szerszy. To w zależności od tego, jaka jest wielkość sali, w której prezentujesz. Zrobiliśmy kilka rzeczy. Porozmawialiśmy o tym, jak się przesunąć od początku do końca. Porozmawialiśmy o tym, jak wykonać progres. Porozmawialiśmy też o tym, jak I co oznacza, i co zrobić z tym, żeby było to bardziej wiarygodne, albo żeby to było bardziej szczere, serdeczne, czyli taki gest ręki na sercu. I porozmawialiśmy też o tym, jak się uspokajać. Nie? I teraz kolejny gest, który zrobiłem, to jest, który ładnie się w mowie ciała nazywa kotwiczenie. To są punkty, które pokazuję. Potem przekładam do kolejnej ręki. Robię to dlatego, żebym potem z łatwością mógł odnieść się do tych punktów i wykorzystać je podczas prezentacji. Kotwiczyć możemy oczywiście też nasze audytorium przestrzennie, ale to powiemy w innym odcinku. Natomiast na początek możemy to zrobić w ten sposób. Tych gestów kotwiczących może być 3, maksymalnie 4, bo wyobraź sobie, że powiesz pamiętaj o tym, pamiętaj o tym, pamiętaj o tym, pamiętaj o tym, o tym, o tym, o tym, no to potem ci ludzie nie są w stanie tego zapamiętać. 3-4 elementy to jest maks, co mogą zapamiętać. Oczywiście to wszystko, co w tej chwili powiedziałem, jest mniej lub bardziej ważne. Zwróć uwagę, co robię. To wszystko, co powiedziałem w tej chwili, jest mniej lub bardziej ważne, ale odruchowo w twojej wyobraźni odsuwam to, co mówię, na bok. Najważniejsze jest to, to wynika w tej chwili ze mnie, sposobem mówienia nawet Ci przekazuję. Najważniejsze jest jednak to, no i mogę Ci przekazać kolejną treść, która jest bardzo ważna. Tak? Trochę inaczej robimy to w przypadku flipchartu. Celowo wziąłem sobie ten flipchart w ten sposób, żeby można było go przesunąć, bo z flipchartem sytuacja może wyglądać w ten sposób, że Ty podchodzisz do flipcharta i prezentujesz, ale fajnym elementem jest to, że podchodzisz trochę do flipcharta i trochę go przesuwasz, dlatego że wtedy ten flipchart staje się trochę bardziej centralną częścią Twojej opowieści. Oczywiście możesz pokazać kilka rzeczy ręką, możesz to zrobić w taki sposób i wtedy to jest gest zapraszający. Zapraszam Was, zobaczcie, jakie to jest fajne. Możesz też zrobić tak, zwróćcie uwagę na to, na to, na to, wtedy punktowo pokazujesz pewne rzeczy. Innym elementem czy gadżetem, który możesz użyć, już mówiliśmy o tym trochę wcześniej, to jest ołówek. Wtedy bardzo precyzyjnie pokazujesz te elementy, które chcesz pokazać, tak? No i to jest też oczywiście do wykorzystania w przypadku gestów rąk dotyczących samego flipcharta. Jak przestajesz omawiać to, co jest na flipcharcie, możesz delikatnie go odsunąć, stanąć na środku, dlatego że znowu centralnym punktem całej wypowiedzi jesteś ty. Tak? Zakładam, że to jest w miarę jasne. Jeden trik jeszcze chcę pokazać, bo często osoby, które są na szkoleniach, pytają, no czy wypada stać podczas prezentacji w tak zwanej zamkniętej postawie. Generalnie się to odradza, ale jak dostajesz na przykład pytanie, ktoś zadaje ci to pytanie, to pytanie się trochę ciągnie i tak dalej, no to wtedy możesz stanąć w ten sposób, przekrzywić jako głowę, zrobić Kurczę, ciekawe pytanie, wiesz? I wtedy założenie tych rąk nie jest jakąś blokadą, to nie wygląda, jak ja bym się faktycznie blokował, bo jak ja stanę w ten sposób, powiem no i co? No to oczywiście wtedy się blokuje, ale jeżeli w otwarty sposób, z lekko przekrzywioną głową, czyli refleksyjnie słucham cię, zastanawiam się nad tym, o co mnie pytasz, no to wtedy już jest, wcale to nie jest gest zamknięcia, tylko gest refleksji. Mam teraz pytanie, czy są jeszcze jakieś pytania?
Zakładam, że nie ma i ten gest też jest gestem blokującym. Po pierwsze, wstrzymuję z jednej strony jedną ręką, a drugą cię blokuje. Czy są jeszcze jakieś pytania? Pytanie jest zamknięte, mogą być albo nie być. Gdybym zadał pytanie, jakie są jeszcze pytania z Państwa strony, to tak naprawdę zachęcam tych wszystkich, którzy mnie obserwują, do tego, żeby zadawali te pytania. Ale ja zapytałem, czy są jeszcze jakieś pytania, dlatego że ja już chcę skończyć. Dziękuję za Twoją uwagę. Jeżeli masz ochotę, możesz zobaczyć jeszcze trochę więcej trików mowy ciała w kolejnych naszych odcinkach albo w innych. Dziękuję, wszystkiego dobrego.